Bam, bam, widzicie? Na stronie możecie zamawiać, sobie zamawiać pozdrowienia. Sorry, że za wczoraj nie mogłem wam to ogarnąć, bo mnie rozłożyło. Dzisiaj jest w miarę, w miarę lepiej niż wczoraj i dlatego wam mogę robić te pozdrowienia. Możecie na sobie zamawiać tego typu. Wiecie, jaka jest stawka, co i jak. Wysyłajcie mi screena, ja wam od razu robię. Dzisiaj akurat się w miarę dobrze czuję niż wczoraj. Wczoraj to mnie rozłożyło, a dzisiaj no, robię wam pozdrowienia. Mówię przez nos, bo jest zaziemnięte. Tu pozdrawiam Dwayna Johnsona z Stanów Zjednoczonych, tego typu, żeby chłop trenował dalej tego typu. Pozdrawiam tutaj, pozdrawiam tak jest, tego typu. Trzyma się Dwayna Johnsona z Stanów Zjednoczonych. Pozdrawiam cię jeszcze raz. No i trzymaj się, jak coś, daj super na kanale, daj lajka na stronie, będziesz na bieżąco. Trzyma się, bam, bam, bam.